Witamy Państwa bardzo serdecznie w studiu portal komunalny kropka p l. Dzisiaj naszym gościem jest pan Grzegorz Wiśniewski, prezes Instytutu Energetyki Odnawialnej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry.
Witam serdecznie. Porozmawiamy o kwestiach energetycznych. Zacznijmy może od tych rzeczy, które są najważniejsze w tej chwili, związane z epidemią koronawirusa i tym, jak ta epidemia odciska piętno na kwestiach energetycznych. Mamy w tej chwili, proszę mnie oczywiście prostować, jeżeli się mylę, pewną nadwyżkę w produkcji energii, pewne zastopowanie produkcji przemysłowej, w związku z tym zmieniają się ceny, choćby uprawnień do emisji C O dwa. I jak te zawirowania odcis-, jakie, jak te zawirowania odcisną piętno w niedalekiej przyszłości na kwestiach energetycznych, również tych związanych z odnawialnymi źródłami energii, bo o tych będziemy głównie dzisiaj rozmawiać.
No rzeczywiście traktujmy to jako zawirowania przejściowe i chwilowe i raczej to są fakty, a trudno wyciągać długoterminowe wnioski. No bo najprościej mówiąc, spadło nam zapotrzebowanie na energię o dwadzieścia procent. Zmienił się też profil zużycia energii elektrycznej, bo on nie ma już tego kształtu słonia z takim zużyciem największym w środku dnia, tylko bardziej wielbłąda rano taki i, i, i po południu, no dlatego, że tu rolę odgrywają gospodarstwa domowe. No oczywiście jak mamy nadwyżkę produkcji w stosunku do, do zużycia, no to, to, to spadają ceny i to jest zjawisko normalne. Natomiast jak patrzymy na relacje energetyki odnawialnej i energetyki konwencjonalnej u nas węglowej, to na pewno nie jest to dobra sytuacja dla żadnej z tych grup, ale jest znacznie bardziej korzystna dla odnawialnych źródeł energii. Dlaczego? Dlatego, że paliwa kopalne, energetyka węglowa ma bardzo duże koszty stałe. To znaczy, że jak ona mniej produkuje, to znaczy, że cały czas ponosi koszty i to pogarsza jej konkurencyjność wobec energetyki odnawialnej. Z drugiej strony energetyka odnawialna, u nas to najlepiej widać na przykładzie energetyki wiatrowej, ma bardzo niskie koszty krańcowe. W związku z tym ona wchodzi w każdym momencie i wypycha z rynku energetykę konwencjonalną. Czyli oczywiście niskie ceny energii stanowią może problem dla operatorów elektrowni i też pewne wywołują niepokoje po stronie inwestorów, ale jeżeli przyjmiemy, że to jest etap przejściowy, to ten etap przejściowy służy też energetyce odnawialnej, a przede wszystkim służy naszej refleksji na temat systemów energetycznych i tego, jak my z energii korzystamy.
Podsumowując jeszcze ten temat, a propos spadających cen uprawnień do emisji C O dwa, przypomnijmy, one spadły w ciągu kilku tygodni z ponad dwudziestu pięciu euro w tej chwili do szesnastu piętnastu euro. Powoduje, że tak na dobrą sprawę wydawałoby się, że produkcja energii z węgla jest w tym momencie bardziej opłacalna, tak?
No niestety nie jest bardziej opłacalna, głównie właśnie przez koszty stałe, czyli bardziej jak gdyby spadają koszty energii niż koszty funkcjonowania elektrowni węglowych. I to jest paradoks, bo my jeszcze żyjemy w takim przekonaniu, że energetyka węglowa jest najtańszą, a ona była najtańszą. I, i w związku z tym wtedy, kiedy są ceny bardzo niskie, to właśnie one bardziej uderzają w biznesy konwencjonalnej energetyki.
Czyli można powiedzieć, tak jak apelował Fatih Birol, szef Międzynarodowej Agencji Energetycznej, bodaj największej organizacji, która zajmuje się energetyką, że zmiany, które są obecne, no nie mogą zaprzestać, yy, zatrzymać zmian transformacji energetycznej na świecie, nie mogą stać się pretekstem do, do zatrzymania tych zmian, bo podejrzewam, że wiele lobby chciałoby ten moment wykorzystać do tego, aby właśnie yy, wskazać, że jednak tradycyjne yy, sposoby dostarczania nam energii i ciepła są najlepsze.
No tak, no rzeczywiście każdy pretekst jest e, dobry e, i tu mamy jak gdyby pewien, e, pewien problem, e, dlatego że no cierpi cała gospodarka, ale będzie, e, e, brak opłat za rachunki za energię elektryczną, ciepło, gaz czy również usługi komunalne będzie tym ostatnim, z którego będziemy rezygnować. To znaczy, że nawet energetyka konwencjonalna w relacji do całej gospodarki ma w tej chwili przewagę, bo ma jak gdyby stałe przychody, one są niższe, ale ma przychody. I oczywiście odżywają resentymenty, żeby odwrócić y, sytuację i zatrzymać procesy transformacji, które już przekroczyły ten punkt, że nie ma odwrotu. W związku z tym rzeczywiście takie próby będą i takie dyskusje będą, ale to nie jest tylko Międzynarodowa Agencja Energetyczna, która ostrzega, żeby nie próbować tego typu manewrów wykonywać, które nie mają żadnych podstaw ekonomicznych. W tej sprawie wypowiedziało się te Światowe Forum Ekonomiczne, które w szczególności ostrzega Chiny, które mają sto gigawatów elektrowni węglowych w budowie i miały sto gigawatów w planach. To już wyraźnie ekonomiści mówią, że dalsza próba kontynuacji tego, co było, no skończy się tak zwanymi stranded assets, osieroconymi kosztami, których nigdy Chiny nie odzyskają. I y, oczywiście cała ta sytuacja opóźni procesy inwestycyjne w energetyce, ale najmniej opóźni procesy w energetyce odnawialnej, bo tam już wiele projektów jest znacznie bardziej zaawansowanych i one będą miały finansowanie. Czyli rzeczywiście tu po pierwsze chodzi o tak zwany standing finansowy o, o, o inwestorów i o dostęp do kapitału, a ten będzie dalej dla odnawialnych źródeł energii. No i jak gdyby druga kwestia to są kwestie inwestycji. Ja nie widzę żadnych ruchów na świecie, poza jakimiś nieodpowiedzialnymi propozycjami również w Polsce, żeby w tej sytuacji inwestować w węgiel.
Panie prezesie, przechodźmy, przejdźmy proszę do spraw biznesowych. Bloomberg oblicza, że spadek mimo wszystko jednak inwestycji w odnawialne źródła energii będzie w granicach szesnastu procent w tym roku. Jak pan ocenia zachwiane łańcuchy dostaw podzespołów, komponentów, części do produkcji instalacji O Z E, również w Polsce?
No to, to tu mamy bardzo ciekawą sytuację, bo moim zdaniem my przez nieroz-, nie, nieprzemyślane działania w czasie kryzysu finansowego sprzed dekady, no, nie wsparliśmy zielonych technologii, raczej wspieraliśmy technologie istniejące, a Chińczycy zrobili inaczej, zainwestowali w tym swoim tak, programie antykryzysowym, tak zwanym stymulusie, głównie w fotowoltaikę i w ciągu dziesięciu lat zaczę-, no, właściwie zdominowali rynek dostaw urządzeń, na przykład dla fotowoltaiki, zarówno ogniw fotowoltaicznych, jak i modułów. Był to błąd, za który Europa w tej chwili płaciła przez całą dekadę, ale ta sytuacja z koronawirusem spowodowała refleksję po naszej stronie i pojawiła się unijna strategia przemysłowa, która wyraźnie mówi, że my powinniśmy jako Unia, ale również my jako Polska, powinniśmy inwestować w produkcję tych urządzeń w Polsce. Czyli dobra informacja jest taka, że pandemia pokazała, że my nie możemy dalej kroczyć bezmyślnie taką drogą, w jaką kroczyliśmy do tej pory. I jeżeli chodzi o dostawy, to my, jeśli chodzi o fotowoltaikę, no pokrywamy własną produkcją około dwadzieścia pięć procent zaopatrzenia krajowego, dwadzieścia pięć procent trafia z Niemiec, no ale rzeczywiście rośnie udział produktów chińskich i Produkty fabryki chińskie powoli startują i one bardzo szybko dojdą do pełnej, do pełnej wydajności, czyli te prognozy, które podaje Bloomberg, które mówią o spadku inwestycji do stu pięćdziesięciu do stu dwudziestu gigawatów, one prawdopodobnie już się nie zmienią, dlatego że projekty są w toku. My w tym roku prawdopodobnie dalej zbudujemy około dwóch gigawatów mocy. Ale mamy ten czas, żebyśmy ten czas wykorzystali na uruchomienie produkcji urządzeń dla energetyki odnawialnej, w szczególności dla fotowoltaiki, bo tu najbardziej się zapędziliśmy w e, ślepą uliczkę i te łańcuchy dostaw nie mogą się kończyć i zaczynać w jednym punkcie. My powinniśmy te łańcuchy dostaw skrócić i mamy potencjał. Mamy pięć polskich firm, które w tej chwili produkują moduły fotowoltaiczne. Mamy trzy firmy, które produkują i eksportują konstrukcje w sporcie dla fotowoltaiki i mamy potencjał, aby wykorzystać to zamieszanie w gospodarce związane z koronawirusem, żeby zwiększyć produkcję urządzeń w Polsce, w szczególności w zakresie energetyki słonecznej, energetyki wiatrowej, biomasy, dlatego że tu czekają nas olbrzymie inwestycje. Jeżeli będziemy produkować w kraju, to zwiększymy wartość dodaną i ceny faktycznie urządzeń, a za tym i koszty energii, gdyż w energetyce słonecznej i wiatrowej <laughs> głównie nakłady inwestycyjne decydują o kosztach energii.
Panie prezesie, bardzo dziękuję. Chciałem właśnie w ten sposób podsumować, że ta sytuacja kryzysowa jednak tworzy pewne szanse, a także otwiera ludziom oczy na to, że pewne zmiany trzeba dokonywać, a nie tylko o nich miesiącami rozmawiać. Bardzo panu dziękuję za rozmowę, wykorzystajmy.
Wykorzystajmy to. Dziękuję.
Naszym gościem był pan Grzegorz Wiśniewski, szef Instytutu Energetyki Odnawialnej. Bardzo dziękuję, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia.